Cześć, zadajecie dosyć dużo pytań a propos mojej pracy online. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, wiele osób na pewno wie. Prowadzę zajęcia językowe z języka hiszpańskiego, czasami też angielskiego w mojej szkole sonrisa studio kropka p l i zajęcia są w stu procentach online i właśnie przez to bardzo często zadajecie bardzo dużo pytań. Co ciekawe, nie w komentarzach, tylko w wiadomościach prywatnych albo na Facebooku, ale no cóż, nawet jeśli odpowiadam, to to ginie gdzieś w eterze, bo nie ma tego. Właściwie jest jedno miejsce, gdzie to jest, jest to F A Q na mojej stronie, ale zauważyłam, że dosyć dużo osób tam po prostu nie zagląda, nawet kiedy przekierowuję, dlatego tym razem przekierowuję Was do tego filmu. Jeżeli dostaliście ode mnie, dostaliście ode mnie linka, zostaliście tutaj przekierowani, to zachęcam, żeby zobaczyć co i jak w kilku pytaniach. Mam nadzieję, że Wam to ułatwi sprawę. Tak jak wspomniałam, zajęcia są online. I teraz pytanie, dlaczego online? Skoro macie tyle możliwości, możecie wybrać jakąkolwiek szkołę, dlaczego wobec tego online? Otóż z bardzo prostego powodu, zajęcia online są bardzo wygodne. Możecie sobie siedzieć w fotelu, jeżeli macie ochotę, możecie się nawet napić wina w trakcie, albo przed, albo po zajęciach, nie musicie nigdzie dojeżdżać, nikt nie przyjeżdża do Was, święty spokój, możecie mieć nawet bałagan gdzieś tam dookoła siebie, jeżeli Wam nie przeszkadza, mi tym bardziej nie, zwłaszcza że tego najczęściej nie widzę. Zajęcia online są o tyle wygodne, że możemy się spotkać z każdego zakątka świata. Tylko musicie pamiętać o zmianie czasu, znaczy różnicy czasu. E, dlatego jeżeli gdzieś jesteście na wakacjach, to też możemy, e, że tak powiem, rozmawiać. Z takich ciekawszych rzeczy, e, skąd już miałam zajęcia, to jeśli chodzi o prowadzenie zajęć, to prowadziłam je z ławki w parku, w, dajcie mi chwilę, bo zaraz mi się pomyli, w Walencji. Tak myślę, że to była Walencja. E, po prostu nie zdążyłam do hotelu, miałam problemy z internetem, więc usiadłam na ławce i tłumaczyłam dziewczynom co i jak na ławce w parku, zużywając cały internet mobilny. Dlatego dzięki dziewczyny, jeśli to oglądacie, za obecność wówczas ze mną. Jest mi bardzo miło, że mimo wszystko jesteście. Moje kursantki jednak są bardzo uparte. Dlaczego są uparte? Ponieważ niektóre z nich miały zajęcia między innymi ze szpitala, to w ogóle jest już hardcore totalny, żeby ze szpitala, z korytarza szpitalnego mieć ze mną zajęcia. Inna z tego co pamiętam miała zajęcia na korcie tenisowym, były też zajęcia na basenie, w parku, w drodze gdzieś tam, w samochodzie i jeszcze gdzieś, aha, w hotelu, na jakimś korytarzu, gdzie biegało pełno dzieci i w kilku innych dziwnych miejscach, w których w życiu bym się nie spodziewała, że można prowadzić zajęcia właśnie kiedy ja sobie siedzę grzecznie w jakimś jednym miejscu, a ktoś w ogóle gdzieś tam musi się męczyć z innymi rzeczami, ale mimo wszystko jest obecny i mimo wszystko wynosi coś z tych zajęć. To jest po prostu fascynujące. W innym przypadku po prostu ta osoba musiałaby odwołać zajęcia, a ze mną była taka możliwość, żeby je przeprowadzić. Co prawda niekiedy są jakieś takie problemy, na przykład z internetem, że tam czegoś nie słychać i tak dalej, to zwykle powtarzam, więc nie ma problemu.
Więc to były te y, takie najdziwniejsze przypadki. W sumie nie wiem, y, już nie mówię, że nic mnie nie zaskoczy, bo po prostu wiem, że za każdym razem zdarzy się ktoś, z każdym rokiem zdarza się ktoś, kto z jeszcze dziwniejszego miejsca ma zajęcia. Jeśli chodzi o to, kogo uczyłam, to chyba najdalej był to Ekwador i jeszcze jakaś wyspa gdzieś, nie pamiętam gdzie. Pamiętam, że to była dziewczyna, która uczyła się hiszpańskiego, dlatego jak najbardziej z każdego zakątka świata. Jeśli tylko zgramy się czasowo, zapraszam, możemy działać. Dla kogo są zajęcia online, to jest bardzo, bardzo częste pytanie. Tak naprawdę dla dorosłych, ewentualnie dla nastolatków. Jeśli chodzi o dzieci, to bardzo rzadko robię wyjątek i zgadzam się na to, żeby dzieci uczyć. Zaraz Wam powiem dlaczego. Ponieważ czasami internet, nie mój najczęściej, tylko tej drugiej osoby, nie wyrabia. Wygląda to tak, że po prostu jeżeli mam dziecko na zajęciach, to najchętniej bym miała też kamerę po obu stronach. To znaczy dziecko widzi mnie, ja widzę dziecko. Z dorosłymi czasami rezygnujemy z tego, bo po prostu jest wygodniej, niektórzy się na przykład krępują, wstydzą, albo jakkolwiek wolą po prostu słyszeć i mówić i to jest wystarczające. Poza tym skupiają też się na czymś innym, a mianowicie patrzą na dokument, w którym wszystko zapisujemy, to jest taka wirtualna tablica jakby i tam wszystko zapisujemy, albo patrzą też na prezentację, albo na jakieś slajdy, czy inne takie różne rzeczy, które mają pod ręką, więc po prostu nie mają za bardzo ochoty patrzeć na moją twarz i jednocześnie pokazywać swojej, więc każdemu według potrzeb. Jeśli chodzi o dzieci, to wolałabym patrzeć, dlatego że dzieci bardzo szybko się rozpraszają, kiedy wiedzą, że ja nie widzę tego, co one robią i po prostu gdzieś tam wędrują. I w przypadku kamery, kiedy miałam włączoną kamerę, dzieci były o wiele uważniejsze, o wiele więcej z tych zajęć wynosiły i też było widać ich reakcję, co też mnie bardzo cieszyło, bo mogłam zobaczyć, które zajęcia, które zadania, które aplikacje sprawiają im radość, a które może niekoniecznie. I w takim przypadku, kiedy mam właśnie kamerę, kiedy mam stuprocentowy kontakt z rodzicem, to znaczy to nie jest tak, że ja dzwonię do tego rodzica i mu tam a bo to, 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 i streszczam całą lekcję. Nie, po prostu jeżeli jest zadanie domowe, rodzic o tym wie, rodzic wie, co ma dziecko zrobić, na kiedy, dlaczego i tak dalej. I jeżeli cokolwiek się dzieje, na przykład, nie wiem, dziecko nie uważa, czegoś nie zrobiło, czegoś nie wie, to jesteśmy w kontakcie i po prostu pomagamy temu dziecku. E, takie zostawienie, że tak powiem, samopas dziecka e, w niektórych przypadkach się sprawdza, bo dziecko samo, że tak powiem, ogarnia swoją część i jesteśmy w stanie się dogadać, a w niektórych niestety, ale no nie ma takiej możliwości. Po prostu jeżeli widzę, że nie ma żadnej współpracy ani z dzieckiem, ani z rodzicem, to niestety taka współpraca nie jest współpracą, tylko orką na ugorze i niestety ja takich współprac się nie podejmuję. Dlatego jeżeli chcecie i szukacie kogoś, kto zajmie się waszym dzieckiem w sposób taki kompleksowy, to pamiętajcie, żeby mieć z tą osobą kontakt, bo taki brak kontaktu ze strony rodzica i brak zaangażowania ze strony ucznia po prostu bardzo mocno demotywuje, ale raczej nikt Wam o tym nie powie, bo kto by sobie nogę podkładał. Kolejne moje pytanie, które sobie wypisałam, bo jest ich bardzo dużo.
<laughs> I to są chyba te najczęstsze, zastanawiam się, czy czegoś nie pominęłam. Co muszę mieć? To jest jeden z taki, jedno z takich pytań, czyli wymagania sprzętowe. Nie powiem Wam, jaki komputer musicie mieć, tablet albo, nie wiem, telefon, bo jest mi to obojętne. To, co musicie mieć, to musi być internet, najlepiej stałe łącze po prostu, żeby nie zrywało i żeby było w miarę szybkie. Musi być mikrofon i słuchawki, przy czym mikrofon i słuchawki są wymagane głównie w grupach, po to, żeby nie było pogłosu, kiedy na przykład coś, czegoś słuchacie. Oczywiście wyciszymy mikrofon, nie ma problemu, ale mnie jest wygodniej pracować z, ze słuchawkami z mikrofonem i bardzo wielu moich kursantów też tak woli. Czasami też y, rozmawiamy na przykład przez y, telefon z zestawem słuchawkowym, także nie ma problemu. Musicie mieć też w jakiś sposób dostęp na przykład do Google Doca, albo do YouTube'a, albo do innych aplikacji, które podrzucam, czyli najlepiej, żeby to był właśnie albo telefon, albo tablet, albo laptop, no jakoś tak, żeby to wszystko śmigało, bo jeżeli nie, to ja zaprojektuję sobie, zaplanuję sobie jakąś lekcję, przygotuję wszystko, tu słuchanie, tu mówienie, tu zadania na gramatykę, a wy powiecie, że wam w ogóle nic nie działa i coś tam, no to wtedy możemy improwizować, ale takie improwizowanie co tydzień, no jest trochę słabe, więc raczej jestem za tym, żeby to w ten sposób wyglądało. I czy musi być kamera, to jest jedno z pytań. Nie, nie musi być. Tak jak wspomniałam chwilę temu, jeśli chodzi o kamerę, to najczęściej właśnie z dziećmi. Jeśli chodzi o dorosłych, to nie widzę problemu. Raczej wychodzę z założenia, że jesteśmy dorośli, chcecie się uczyć, dlatego się do mnie zgłaszacie. Jeśli nie chcecie, no to jakby no nie moja wina, nie mój problem. Jestem raczej takim zwolennikiem podejścia, że uczycie się dla siebie i tylko i wyłącznie dla siebie. Jeżeli nie zrobicie zadania domowego, czegoś nie umiecie, to to jest jakby wasz problem. Dopóki nie jest to problem na przykład ze zrozumieniem czegoś, bo jeżeli jest to jakiś problem ze zrozumieniem, no to ja oczywiście pomagam jak najbardziej i pomagam nadrobić materiał, który na przykład robiliśmy, kiedy Was nie było w grupach, jeżeli to są grupy, bo tak naprawdę możecie czegoś nie wiedzieć, ale jeżeli na przykład nie mieliście czasu albo ochoty, albo cokolwiek, no to stwierdzam, że to jest jakby wasz interes, a nie mój. Ja mogę sprawdzić wszystko, mogę wymagać, ale zamordyzm to raczej w szkole. Tak jak wiecie, ja pracowałam w szkole, tutaj gdzieś prawo, lewo, nigdy nie wiem, filmik na ten temat, ale ja nie zamierzam w ten sposób działać, więc jesteście w stu procentach świadomi tego, co robicie. Tak przynajmniej uważam. Jak to wygląda? To jest moje ulubione pytanie. Co wy tam robicie na tych zajęciach? To są normalne zajęcia. Najpierw jest rozgrzewka językowa, potem robimy to, co trzeba. To znaczy słuchamy, czytamy, mówimy, yy, piszemy, yy, jest gramatyka, to co wszystko, słownictwo, wszystko to, co trzeba. Przy czym yy, moi kursanci bardzo często mają yy, otwartą furtkę i mówią, czego chcą. Na przykład, yy, nie wiem, dawno nie było czegoś, czy możemy to powtórzyć? Albo chciałabym się nauczyć tego i tego, czy możemy to zrobić? Żaden problem, zwykle robimy. I w sumie jeśli chodzi o to, jak to wygląda w praktyce, po prostu o konkretnej porze, która jest umówiona, łączymy się na Skype, z niektórymi chyba na Facebooku, bo tam coś nie grało z Skype'em, więc w ostateczności jest to Facebook. Teraz pracuję nad inną platformą, ale o tym kiedy indziej. To będzie, że tak powiem, się zmieniało. I po prostu zdzwaniamy się, zaczynamy rozmawiać, Dzień dobry, co tam, jak tam, opowiedz, jak minął Ci dzień i lecimy, że tak powiem, z tematem. Z niektórymi mam też książki, ponieważ niektórzy czują się bardziej zaopiekowani, bardziej ustrukturyzowani, kiedy mają książki. Ja mam też swoje własne materiały, ale w zależności od tego, kto czego potrzebuje, zmieniam się i adoptuję do potrzeb. Także tutaj ze mną problemu żadnego nie ma. Zajęcia w grupach to jest też takie dosyć dziwne dla wielu osób, bo jak to online i w grupach? No tak, online i w grupach. Grupy mają po, oprócz mnie dwie lub trzy osoby, czasami cztery, ale chyba chwilowo nie mam takiej dużej grupy. I wygląda to dokładnie tak samo jak na normalnych zajęciach, to znaczy czasami brzmi to dziwnie, bo na przykład na zupełnie początkowych zajęciach pytam kogoś, jak ma na imię i żeby ta osoba wiedziała, to przecież nie wskażę o ty albo o ty, bo ta osoba nie widzi, że to jest na nią kierowane, więc czasami muszę zapytać: Kasiu, jak masz na imię? Brzmi to bezsensownie, zawsze jest kupa śmiechu przy tym, ale mimo wszystko zawsze dogadujemy się bez problemu. Więc te zajęcia w grupach w ten sposób wyglądają, że tak samo tak naprawdę jak indywidualne, tak samo jak normalne zajęcia, normalne, stacjonarne, czyli po prostu łączymy się, rozmawiamy, robimy zadania, robimy quizy. W ogóle uwielbiam robić quizy i uwielbiam grupy. Z tego prostego powodu, że w duetach i trójkach i czwórkach najbardziej widać rywalizację. Po prostu na przykład takie zwykłe quizy, nie wiem, ze słówek albo z odmiany czasownika wprawiają ludzi w taką totalną, zmotywowaną, taki totalny zmotywowany flow, że siedzą i o Jezu, jak to było, jak to było i tam lecą te zadania z quizów i to jest po prostu genialne i się prześcigują między sobą, to jest po prostu genialne. Od razu widzę, że ta motywacja w nich tak wstępuje i, i chcą więcej, więc mnie też to nakręca dalej do działania i do tworzenia kolejnych rzeczy, więc świetnie się tutaj uzupełniamy. Teraz jeszcze jedno pytanie, które tak gdzieś mi mignęło na jednej z grup. Dlaczego ty, a nie native? Hmm, może dlatego, że jestem po nauczycielskim kolegium języków obcych, może dlatego, że uwielbiam to, co robię i bardzo lubię uczyć siebie i innych. Sama zresztą też uczę się online i to w duecie w tym momencie. Nie jest to język hiszpański, tylko francuski, ale mimo wszystko wiem, jak to wygląda z drugiej strony, więc jak najbardziej rozumiem obie strony i nie mam z tym żadnego problemu. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o native'ów, to bardzo często, bardzo, bardzo mi przykro, ale uważają, że skoro są native'ami, skoro są rodzimymi użytkownikami języka, to mogą więcej, znaczy zawołać więcej i zrobić mniej. Na przykład nie poprawiają błędów, które dziecko robi albo osoba dorosła, a wiem to od jednej z kursantek, i po prostu niezbyt się wysilają, bo uważają, że samo takie porozmawianie już wystarczy. Często też mają problem z wyjaśnieniem na przykład gramatyki albo innych rzeczy. I to nie jest kwestia języka, w sensie tego, że nie są w stanie tego powiedzieć po hiszpańsku, tylko po prostu na pewnych etapach to jest jeszcze za wcześnie, żeby uczyć się tylko z native'em. Za to świetne, moim zdaniem, świetne efekty są, kiedy macie dwóch, dwóch nauczycieli, znaczy kiedy uczeń ma kogoś od gramatyki i innych dziwnych rzeczy i typowego native'a od rozmowy, bo bardzo często jest tak, że ci native'i mogą z wami rozmawiać i pogadają z wami, ale nie poprawią waszych błędów, bo albo po prostu mają to w nosie, albo czasami nie wiedzą, jak wam wytłumaczyć, dlaczego to jest błąd. Dlatego chyba dwie albo trzy moje kursantki mają taką sytuację, kiedy mają zajęcia ze mną na przykład głównie do gramatyki, do takich rzeczy, których nie rozumieją albo nie wiedzą, skąd się wzięły, plus dodatkowo zajęcia z native'em, z którymi, z którym też rozmawiają na różne tematy. I w sumie ostatnie to płatności. Jeśli chodzi o płatności, to one są robione przelewem, są zawsze z góry, za miesiąc albo za jakiś tam cykl lekcji, w zależności od tego, jak wygląda umowa między nami. I w sumie chyba tyle, bo tutaj nie będę się rozdrabniać, jeśli o to chodzi. Tak, wystawiam fakturę, nie, nie pracuję na lewo, więc spokojnie fakturę jak najbardziej otrzymacie. W sumie tyle, jeśli chodzi o, o to, co ja chciałam powiedzieć, bo są chyba najczęściej zadawane pytania. Zastanawiam się jednak i mam tutaj do Was kilka pytań, jakie są Wasze obawy albo doświadczenia z zajęciami online? To jest pierwsze moje pytanie. Pytanie numer dwa, jeśli nie korzystacie z tego, a się zastanawialiście, dlaczego nie chcecie zajęć online. I numer trzy, czy macie jakieś pytania do mnie na ten temat? Bo mogę odpowiedzieć ja, może odpowiedzieć na przykład moja lektorka od języka francuskiego. Jest nas naprawdę bardzo, bardzo dużo i coraz więcej nas się, że tak powiem, tworzy i te szeregi online są takie bardziej zwarte. I jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszej opinii na temat zajęć online. Czy z nich korzystacie, a może sami udzielacie takich lekcji? Dajcie znać pod, koment- pod, pod filmem w komentarzu, a ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!